Pandemia była swego rodzaju katalizatorem do przebudzenia duchowego. Miliony ludzi na całym świecie rozpoczęły praktykę medytacji, rozpoczęli praktykę jogi. Widać nawet w Polsce po kanałach twórców, którzy przygotowywali medytację na YouTube albo praktyki jogowe. W dzisiejszym filmie opowiem Ci trochę o tym, czym jest przebudzenie duchowe, o tym, w jaki sposób możesz doświadczać przebudzenia duchowego, o trzech takich rzeczach trudnych, które pojawiły się podczas mojej ścieżki, kiedy ja zaczęłam tego doświadczać, jakie są sygnały, że być może Ty przechodzisz przez proces przebudzenia duchowego oraz jak pomóc sobie w tym procesie. Ja nazywam się Magdalena Molenda i jesteś na moim kanale YouTube, gdzie mam nadzieję uda nam się poszerzyć Twoją świadomość. Więc może masz takie wrażenie, że trochę oszalałaś albo że coś jest z Tobą nie tak. Nagle nastąpił taki pstryk w Twoim życiu i zaczęło Ci się wydawać, że nie wiesz do końca, gdzie w swoim życiu jesteś. Zastanawiasz się, co z Tobą jest nie tak. Rzeczy, które odpowiadały Ci do tej pory, Twoja praca, przyjaciele, rodzina, sposób, w jaki spędzałaś czas, filmy, które oglądałaś, nagle przestały Ci pasować. Nagle masz takie poczucie, że nigdzie nie pasujesz, że jesteś jakimś odrzutkiem. I być może to był moment, w którym zdecydowałaś się na terapię, być może to jest taki moment, w którym jesteś już po terapii i dalej nie wiesz, co się z Tobą dzieje. I bardzo często początkiem przebudzenia duchowego są jakieś trudne sytuacje. To może być rozwód, śmierć kogoś bliskiego, jakieś rozstanie, coś takiego, co nagle spadło do Twojego życia, być może jakaś choroba, które otworzyło Twoje oczy i sprawiło, że nagle zaczęłaś widzieć. Zaczęłaś widzieć świat zupełnie inaczej, niż do tej pory go zauważałaś. Tak było w moim przypadku, kiedy w dwa tysiące piętnastym roku wylądowałam na trzy miesiące w szpitalu w innym kraju, nie miałam kontaktu z przyjaciółmi, znajomymi. Moje życie całkowicie się zatrzymało i to był moment, w którym zadałam sobie pytanie i co? I tak ma wyglądać moje życie, teraz urodzę dziecko i to ma być wszystko. Więc to, co się rozpoczęło w moim życiu, to zaczęłam szukać czegoś więcej, jakiegoś głębszego sensu. I u mnie historia jest o tyle zabawna, że na ścieżce przebudzenia duchowego byłam w dwa tysiące siódmym roku, kiedy jechałam do Indii na kurs medycyny ajurwedyjskiej, ale wróciłam i totalnie obraziłam się na duchowość. I być może też masz takie doświadczenia ze sobą, gdzie miałaś poczucie przebudzenia, doświadczenia tego, co się wydarza dla Ciebie, czegoś więcej i w pewnym momencie tą ścieżkę porzuciłaś. Więc czym tak naprawdę jest przebudzenie duchowe? Jaka jest taka definicja? I nie ma jednej definicji, ale tym, czym ono było dla mnie, to jest poczucie, że jest coś więcej niż do tej pory widzę. Że jest jakiś rodzaj energii, z którą ja jestem połączenia i nie jest to Bóg w Kościele katolickim, nie jest to Budda, to jest, to nie ma żadnej religii, nie ma żadnej nazwy, ale jestem tego częścią i wszystko to, co widzę, jest pewnego rodzaju iluzją, ok?
Takie było moje doświadczenie. W przebudzeniu zaczynasz naprawdę czuć, że jesteś częścią czegoś większego, że jesteś kimś więcej niż tylko myślisz, że jesteś, że nie jesteś tylko tym swoim ciałem, które za chwilę umrze za dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt lat, ale że jesteś kimś więcej, tak? I to jest ten moment, kiedy otwierasz oczy i masz takie wrażenie, że nagle niebo ma zupełnie inne kolory niż miało do tej pory. Słyszysz jakąś piosenkę w radiu, słyszysz muzykę i masz takie poczucie, jakbyś słyszała tą piosenkę pierwszy raz, tak naprawdę ją usłyszała. W sensie tekst dociera tak jakby do Twojego serca. Być może masz często, czujesz się poruszona albo masz takie poczucie, że nie chcesz spędzać czasu z bliskimi, że chcesz się trochę odsunąć, zaczynają Cię interesować inne rzeczy, zaczynasz szukać, być może słyszysz swoje myśli i pojawia się w Tobie takie pytanie, czy moje myśli są prawdziwe? Kto to mówi? Kim jest ten głos, który słucha tych myśli? Ok? I brzmi cudownie, czyli zaczynasz czuć się częścią czegoś większego i chociaż zaczyna się problemem, to poczucie, że nie jesteś sama, że nie jesteś tylko tym ciałem, jest bardzo przyjemne, ale kiedy dostajesz tak bardzo dużo światła i kiedy czujesz się taką, taki napływ ogromnej miłości, poczucia zespolenia ze wszystkim, to nie, pewnie sobie pomyślisz teraz, okej, to jest takie super. No to wychodzi też taka ciemna część Ciebie, tak? Czyli to wychodzi Twój cień, na który trzeba rzucić światło, który też chce być oświetlony. I to są te mniej przyjemne części przebudzenia duchowego, które wymagają uzdrowienia. Kiedy wiesz o tym, że przechodzisz przez przebudzenie duchowe, że czujesz się częścią czegoś większego, to to, co się przeważnie wydarza, to mm, zaczynają na wierzch wychodzić trudne rzeczy, takie trudne rzeczy do przepracowania. Wracają do Ciebie traumy, wracają trudne wspomnienia, wracają takie rzeczy, których być może nawet nie jesteś świadoma, że je masz. Wychodzi tak zwany cień, który, który Jung nazywał taką nieświadomą częścią siebie, tym, czego nie chcesz widzieć. Cień jest tym wszystkim, co wypieramy, wypieramy gdzieś na bok i mamy takie poczucie, że to nie istnieje albo nawet nie chcemy, żeby to istniało, tak? I w momencie, w którym przechodzisz przez przebudzenie, to ta ciemna część ciebie, ona także dochodzi do głosu. Faktycznie przebudzić się w pełni i pozwolić sobie na wstąpienie we własną moc, w taką pozycję nie siły, czyli przymuszania się do rzeczy, ale taką pozycję, w której ty robisz, bo po prostu chcesz to robić, masz takie poczucie, że chcesz tej planecie poczuć, pomóc wzrastać, pomóc być częścią czegoś większego, że chcesz w tym uczestniczyć. Potrzebujesz przerobić w sobie te trudne tematy, te wszystkie bolesne, bolesne dzieciństwo, e, trudne rozstania, przekonania, blokady, traumy, spychane rzeczy, które są w nieświadomości, które są właśnie tym Twoim cieniem.
Czyli tak zwany, e, tak zwany shadow work. To, z czym ludziom się kojarzy przebudzenie duchowe, to e, prawdopodobnie widzisz teraz jakiegoś mistrza duchowego albo kogoś w białych ciuchach, kto siedzi i tylko medytuje i, mm, i tak naprawdę jest w takiej bogości i miłości, ale przebudzenie duchowe jest połączeniem, jest zintegrowaniem tej Twojej ciemnej strony, ale też tej Twojej jasnej strony, tak? Czyli połączenie tego w jedno, tak? Żeby doświadczyć takiej totalnej swojej mocy. I to, czego ja doświadczyłam w trakcie przebudzenia duchowego, to pamiętam moment, w którym szłam po raz ostatni na terapię i miałam poczucie, i to ma być to, i czy ja faktycznie dalej chcę grzebać w swoim dzieciństwie, czy chcę cały czas się pochylać nad swoimi emocjami, nad tym, co ja czuję, jeżeli czuję, że ta terapia mi nie pomaga, że jakby jestem już świadoma tego, co się wydarza dla mnie, świadoma swoich reakcji, świadoma sw-, e, świadoma siebie, ale dalej była taka część mnie, która chciała drążyć, tak? Która potrzebowała tego czegoś więcej, tego poczucia kompletności, poczucia, mm, stanie, poczucia swojej mocy, tego, że jestem kimś więcej, że jestem częścią jakiejś całości, tak? I to był taki bardzo ważny moment, bo wtedy tak jakby po raz pierwszy raz otworzyła swoje oczy i zobaczyła, okej, jest coś więcej, tak? I to był moment, kiedy zaczęłam zauważać, że zaczę-, prawa wszechświata, kiedy zaczęłam zauważać swój smutek, swoją złość, swoją radość, swoje traumy, schematy, schematy innych, ale to, co się wydarzyło dla mnie, to przestałam to oceniać. Przestałam to oceniać zarówno w sobie, jak i w innych osobach. I kiedy zobaczysz poprzednie moje filmy, które nagrywałam trzy lata temu na duchowym, e, haju, to wtedy chciałam wszystkim pomagać i widać tą energię, która jest taka z siły. Teraz to wychodzi z zupełnie, z zupełnie innego miejsca. I często początki przebudzenia duchowego wyglądają w taki sposób, że tylko siedzisz, słuchasz mantr, masz ochotę jogować, wychodzisz do parku, widzisz te wszystkie piękne drzewa i masz takie poczucie, wow, widzę świat po raz pierwszy. Widzisz świat oczami dziecka. Niebo staje się naprawdę niebieskie, jak, jak moja bluzka, jakby wszystkie kolory nabierają wyrazistości. Zaczynasz czuć energię i na początku trudne jest to, że nie wiesz, czy energia jest twoja, czy energia jest z pola. Zaczynasz widzieć, jak bardzo kolektywnie jesteśmy ze sobą połączeni. Zaczynasz czytać książki o duchowości i nagle książka Eckharta Tolle, którą czytałam, nie wiem, dziesięć piętnaście lat temu, która wtedy była tam dla mnie takim, no, no niby okej, prawda? Nagle ona trafia wprost do mojej świadomości i to jest tak, jakbym każde słowo czytała całkowicie o sobie. Tak? Nagle nie ma tego krytyka. Widzisz, słyszysz ten głos w swojej głowie, ale już wiesz, że on nie jest tobą. I to jest przepiękny moment, bo stajesz się świadoma swojej duszy. Jesteś świadoma tego, że nie jesteś ani swoim ciałem, ani swoim umysłem, że jesteś kimś totalnie więcej. I to są te przyjemne skutki, ale po nich przychodzi też czarna noc duszy. I o tym będę Ci opowiadała w kolejnych filmach, bo inaczej ten byłby bardzo, bardzo długi. Ale jakie sygnały mogą wskazywać, że przechodzisz przez proces przebudzenia duchowego?
Powiem Ci o pięciu takich najczęściej spotykanych sygnałach, które zauważam u siebie, u swoich klientów, które widzę na warsztatach, które prowadzę i to są sygnały, które w zasadzie odbieramy my wszyscy, to są pewnego rodzaju niepokoje. Więc pierwsza taka rzecz to przestaje Cię cieszyć to, co do tej pory Cię cieszyło. Masz takie poczucie, że naprawdę ja lubiłam te filmy, albo naprawdę lubiłam spędzać czas w taki sposób, że cały czas na przykład imprezując, albo pijąc duże ilości alkoholu, albo em, oceniając inne osoby, albo mówiąc o kimś źle. I masz tak, nagle takie poczucie, że to już nie jest moje, to już nie jest moją częścią. I to, co się całkowicie zmienia, to jeszcze wchodzisz w tę sytuację, bo jeszcze chcesz się przekonać, czy to faktycznie jest twoje, czy to może jest takie chwilowe zawahanie. <laughs> Ale nagle się okazuje, że to w ogóle nie jest twoje. I siedzisz ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi i masz takie poczucie, że odstajesz, że nikt cię nie rozumie, że ty w ogóle nie jesteś tą samą osobą. I ja miałam takie ogromne poczucie dyso-, takie, takiej dysocjacji, takiego, że spotykam się z moimi przyjaciółmi i jestem Magdą, która do tej pory kochała restauracje, kochała kluby, kochała imprezy, kochała tańczyć i dalej kocham tańczyć, ale nagle wchodzę do klubu i czuję tę energię i mam takie poczucie, że ja nie mogę tu być i wychodzę po pięciu minutach. Albo rozmowy na takie tematy, ile kto zarabia, gdzie ktoś pracuje, albo gdzie ktoś będzie pracował, albo jakie mieszkanie ktoś kupi, stają się dla mnie stratą czasu i stwierdzam, że wolę spędzać czas sama ze sobą, aniżeli z innymi osobami. I to jest bardzo trudny moment, tak? Dlatego, że druga rzecz, która przychodzi, to przychodzi z jednej strony ogromne poczucie osamotnienia, osamotnienia w świecie, bo masz poczucie, że nigdzie nie pasujesz. Czyli z jednej strony czujesz połączenie ze światem, z Bogiem, z wyższą energią, możesz to nazwać zupełnie jak chcesz, ale przychodzi też takie poczucie, że ja nigdzie nie pasuję, że nagle jestem samotna. I to, co, to, co się wydarza w tym, to spędzasz czas sama, bo nie chcesz spędzać czas z innymi osobami. I to, to, co się wydarza tak naprawdę, to jest ta trzecia rzecz, czyli zaczynasz zdrowieć. Rozpoczyna się proces zdrowienia, uzdrawiania Twoich traum, Twoich trudnych momentów, e, Twoich przekonań, oprogramowania, które masz wgrane w życiu, e, tego, co przekazali Ci rodzice, szkoła, system. Zaczynasz się zastanawiać nad tym, czy ja chcę tak żyć. Czy to życie, które sobie stworzyłam, to czy to jest naprawdę moje życie, tak? Zaczynasz poszukiwać praktyk duchowych i kiedy byłam na samym początku mojego przebudzenia duchowego, to bardzo chciałam gdzieś przynależeć, więc chodziłam i na jogę, i na jogę kundalini, i praktykowałam tantrę, i praktyki oddechowe, i medytacje, medytacje dynamiczne, no bardzo, bardzo, a i ustawienia hellingerowskie i bardzo szukałam takiego swojego miejsca, bo chciałam gdzieś przynależeć, ale też chciałam uzdrowić te części siebie, które wymagały uzdrowienia.
Czwartym takim sygnałem, który zaczynasz zauważać, kiedy budzisz się duchowo, to są sygnały, które wysyła Ci wszechświat. I nagle, kiedy po raz pierwszy raz zobaczysz synchroniczność Junga, czyli taki zbieg okoliczności jedenasta jedenaście, dwunasta dwadzieścia, dwudziesta druga dwadzieścia dwa, nagle się okazuje, że widzisz je wszędzie. Jedzie auto z rejestracją, płacisz za rachunek przy kasie, e, gdzieś jakiś zegar, mm, coś, e, idziesz do hotelu, e, tak, do pokoju hotelowego, a tam pokój sto jedenaście. I cały czas nieustannie to zauważasz. I to jest też taki znak, który ma zwrócić Twoją uwagę na to, że jest coś więcej niż myślisz, że tylko, że jesteś, tak? Że jesteś kimś więcej, że nie jesteś tylko swoim umysłem, że nie jesteś ciałem, że może poza tą planetą, może po tym, co, poza tym, co widzisz, poza tym, co Ci wgrał system, tak? Że masz chodzić do szkoły, potem iść do jakiejś pracy, w tej pracy pracować, a potem iść na emery- płacić składki, podatki, a potem e, trochę na emeryturze pożyć, ale jak najkrócej e, i zachorować i umrzeć, to może to nie jest Twoja droga, tak? Może Ty w tym życiu chcesz się jakoś realizować, może chcesz czegoś doświadczać. I zaczynasz się zastanawiać, czy cele, które realizujesz, są tym, czego chcesz doświadczać. I o tym też powiem w innym filmie, e, czym są cele, a czym jest zbieranie e, doświadczeń, tak? I piąta e, taka rzecz, którą, e, którą odczuwasz podczas e, przebudzenia duchowego, piąta taka rzecz, która jest też sygnałem tego, to, że przestają Cię poruszać pewne wydarzenia, które się dzieją. Przestajesz oglądać wiadomości, przestajesz oglądać telewizję, nagle sobie myślisz, że co to ma w ogóle za znaczenie? E, I to jest taki moment, kiedy ludzie się trochę dziwią i mówią, ty to się już zupełnie odkleiłeś, odkleiłaś. To jest ten moment, w którym masz takie poczucie, że przecież to nie jest tak naprawdę istotne. Istotne jest to, co czuję, to, czego pragnę, to, kim jestem, a nie to, czego chcę, nie osiągnięcia, angażowanie się w jakieś kłótnie, spory, ocenianie, komentowanie. Nagle to Cię przestaje zupełnie dotykać i masz takie poczucie, jakbyś była oddzielona, był oddzielony taką szybą od świata, tak? Jakbyś był w takiej, w takim boksie, który nagle Ci uświadamia, że te wszystkie rzeczy, które do tej pory inwestowałeś, inwestowałeś swoją energię, przestają mieć znaczenie. Tak? I to jest bardzo istotne, bo e, o ile do tej pory poruszało Cię czy ta partia polityczna, czy ta partia polityczna i być może mogłaś o tym dyskutować, nagle sobie myślisz tak, jakie to ma w ogóle znaczenie? Tak? Masz takie poczucie totalnego oddzielenia od tego i nie reagujesz już emocjonalnie. To, co Cię kiedyś złościło w innych osobach, nagle staje się neutralne. Przestajesz nadawać ocenę Przestajesz identyfikować tę sytuację ze sobą. Hmm? I tych pięć sygnałów to jest czysty znak na to, że faktycznie budzisz się duchowo. I to są trzy takie rzeczy, które bardzo, bardzo, bardzo chciałabym, żebyś zrobiła na drodze do swojego przebudzenia duchowego, bo one pozwolą Ci się rozwinąć i zobaczyć coś więcej, coś, co jest jeszcze przed Tobą, być może ukryte, a być może już tego doświadczasz. Pierwsza taka rzecz to jest medytacja. I dlaczego ta medytacja jest taka ważna? Dlatego, że kiedy wchodzisz w stan bardzo głębokiej medytacji, albo nawet mm, jesteś początkującym, e, początkująca w medytacji, to to, co się wydarza, zaczynasz być świadkiem swoich myśli, tak? Czyli zaczynasz postrzegać, dostrzegać swoją odrębność od swoich myśli. Przestajesz się w nie angażować, tak? I to jest pierwsza bardzo istotna rzecz. Dlatego, że druga istotna rzecz, która wchodzi w trakcie medytacji, która przychodzi, to zaczynasz odbierać sygnały bardzo realnej energii od wszechświata. Zaczynasz mieć kontakt ze swoimi przewodnikami duchowymi, ze swoją duszą, z intuicją. Dostajesz jasne drogowskazy tego, co masz robić, jaki kolejny krok wykonać, co jest Twoje, co jest z zewnątrz, co jest czyjeś, co jest Twoją energią, która wymaga uzdrowienia, a co jest Twoją energią, która wymaga podzielenia się ze światem. Także wzrasta Twoja kreatywność, wzrasta Twoja chęć, znika takie uczucie zmęczenia, zmulenia, takiego, takiej braku chęci do życia, braku sensu. E, nawet Twoje działanie, ono już nie wychodzi z tej części, która musi się przymusić, żeby wstać rano. Ta część wychodzi z Ciebie. To staje się poniekąd Twoją potrzebą. Medytacja staje się Twoją potrzebą, tak? Więc to jest ta druga, y, dru-, druga rzecz, którą robi Ci medytacja. I trzecia to jest praca z ciałem, praca na różnego rodzaju warsztatach, czy to uwalniania traumy, czy uwalniania złości, czy tantrycznych, czy na ustawieniach hellingerowskich. To są te wszystkie te rzeczy, które potrzebujesz zrobić, żeby uzdrowić te trudne rzeczy, które sprawiają, że wpadasz w takie ciemne momenty, które sprawiają, że nie czujesz się do końca sobą, albo nie wiesz do końca, kim jesteś, albo masz takie ogromne pokłady smutku, jakiegoś cierpienia, masz silnego krytyka wewnętrznego, być może jakaś bezsenność się pojawia, koszmary, sny. To jest taka część, te warsztaty, czy praca z ustawieniami, czy z tantrą, czy z ciałem, czy, czy z medytacją, która pomoże Ci lepiej zrozumieć siebie i to, kim jesteś, i utrzymać takie bardzo jasne przewodnictwo do tego, co dalej. Kiedy ten proces się w Tobie ugruntuje, będziesz zupełnie nową osobą. Co nie oznacza, że cała ta droga jest prosta, ale na pewno jest tego warta. Dziękuję Ci serdecznie. Jeżeli masz ochotę, to zasubskrybuj mój kanał, aby dostać informacje o tym, kiedy pojawi się nowy film, i daj mi znać w komentarzu, czy jesteś w trakcie przebudzenia duchowego i co się dla Ciebie teraz wydarza. Dziękuję serdecznie.